Hej, hej! Cześć, witaj, Kowal. Dostanie podarki.
Kiedy mogę oczekiwać tego daru? Dzięki ci, Maćku!
Cześć i cześć, z tej strony Kowal Filmowy i jak już pewnie zdążyliście się domyśleć po tym dziwnym wstępie, w dzisiejszym filmie będę sobie otwierał takie oto paczuchy. Na razie zabiorę tą różową i od razu zabieramy się za tego Big Boya. Rety, jakie ciężkie. Nie przedłużam. Zaczynamy. Ta paczka przyszła od najwyższego. Mistrz recenzji. Król polskiego LegoTube. Legozaur. Przepraszam, nie bijcie tylko za ten żart w komentarzach. Ej, przepraszam. Dobra, tak naprawdę chodziło o Maćka i Klocki. Zróbcie hałas. Głośniej, tak, oklaski. Niech wszyscy wiedzą, kto tu jest królem. Głośniej. Dobra, może być trochę ciszej, ej. Już, cii, cii, okej, spoko. Słuchajcie, bardzo specjalna paczka od bardzo specjalnej osoby, która potrzebuje być w bardzo specjalny sposób otworzona. Więc pomyślałem, że wyciągnę sobie mojego legowego kałacha i przetestujemy odporność pakowania Maćka na wystrzały z karabinu.
No i niestety, jak widzicie, nawet na wystrzały z takiego karabinu ta paczka jest zbyt wytrzymała. No po prostu nie wiem, Maciek, jak ty to zrobiłeś. Otworzyć się tego po prostu nie da. Może parę zadrapań, jakichś wgnieceń, ale tak to tego się otworzyć nie da. I mi się wydaje, że ta naklejka nie rzucać fragile to tylko tak dla niepoznaki, bo tak naprawdę to tej paczki się nie da otworzyć. Została zapakowana przez ciebie, więc podejrzewam, że jedyną rzeczą, która to może otworzyć, jest narzędzie, którego sam niegdyś używałeś. Ponieważ jestem kowalem, mogłem sobie zrobić taką broń. Czekajcie, tylko ją wyciągnę. Słyszeliście te brzęki metalu? Oj, to może być jakieś wielkie ostrze. Zobaczcie. Jedyna broń godna otworzyć pudełko zapakowane przez króla polskiego LegoTube. No cóż, nie spróbujemy, nie przekonamy się. A więc co? Zdejmę tylko to oznaczenie. Dobra. A więc co? Używamy tych oto nożyczek. Jak to kiedyś Maciek robił. Swoją drogą bardzo dobrze zapakowana paczka. Nawet jak patrzy, chciałem usłyszeć te klocki, które są w paczce. Praktycznie nie słychać, nic tu się nie przekręca. Bardzo dobrze zabezpieczona od środka. Zresztą zaraz to sobie zobaczymy. Wow, ta broń to naprawdę idealna. Do... O nie, coś się zacięło. No tu to nie wiem, czy przetnie dalej. Ale spróbujmy. O! O, poszło. O, jak tnie. Jak ciepły nóż, masełko. O. O, tu z jednej strony jeszcze tylko to. I już pierwsza taśma poszła. No słuchajcie, jeszcze druga. Nie wiem, czy z drugą pójdzie tak łatwo, ale hop. Znaczy, nie mów hop, dopóki nie przeskoczysz, ale okej.
Jeszcze tylko z tej strony ostatnia pieczęć. I otwarte. A nie, jeszcze tu. Ach, niech to. Słuchajcie, legendarny moment. Te rzeczy były pakowane przez Maćka i Klocki i teraz trafiły na mój kanał. Normalnie czuję się po prostu niegodny takiego zaszczytu. Ale ciekawość jest zbyt duża. Trzy, dwa, jeden. I o, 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 co my tu mamy? Kartonik. Z pewnością się przyda. Jeden. O, nawet drugi zapasowy, jakbym zgubił tamten pierwszy. Bardzo fajnie. I oho, ho. No to się przyda. Słuchajcie, folia bąbelkowa. Nie będę jej pękał, bo na pewno się przyda, jeśli ja coś kiedyś będę chciał wysłać. Jeszcze trochę, no słuchajcie. Zobaczcie, jak to jest dobrze zapakowane. No nic tu nie miało się prawa poruszać. Zobaczcie. Wszystko idealnie. Dobra, skoro wyjęliśmy już najważniejsze rzeczy, to teraz zajmiemy się tym. No, tu jakiś zestaw legowy. Nie no, żartuję sobie oczywiście. Jest to spinner, cola. Bardzo fajnie. Moim zdaniem jeden z fajniejszych, bo bardzo podoba mi się ten tułów cola. No i odkąd y, pojawił się na kanale Maćka konkurs, w którym można było wygrać właśnie te spinnery, to byłem bardzo podjarany, bo lubię te, tego typu rzeczy z Ninjago. Może trochę takie do zabawy dla dzieci, ale to bardzo fajne i chciałem wypróbować różne triki. Niestety miałem tylko właśnie Airjitzu, a Airjitzu, jak wiadomo, robi hałas. Nie, żartuję. Po prostu lata, a nie jeździ, tak jak właśnie to Spinjitzu. No i takie fajne to było nawiązanie, bo kiedyś, było te, kiedyś były takie spinnery z Lego Ninjago. Teraz też takie są. Te starsze były o wiele mniejsze i no, nie miały takiej kapsuły, po prostu stawiało się figurkę, kręciło się i się nią bawiło. No więc na razie odstawiam ten spinner na bok. Następną rzeczą tam jest ta oto gazetka. O, widzę, co tam dalej jest, ale na razie odłożę to. Zobaczymy za chwilkę. I co tutaj mamy? Mamy gazetkę Synowie Garmadona, Pixar. No, bardzo fajny samuraj.
Biały element, nie mam jeszcze takiego. Trochę złotych. Gazetkę oczywiście można sobie poczytać w pewnym fajnym miejscu. Ogólnie to fajnie, że akurat y, zapakowałeś mi kola i... Oj, przepraszam za to, bo to akurat była jedyna minifigurka z y, tej nowej odsłony Lego Ninjago, której jeszcze nie miałem. Akurat nie wiem, jak ty to zrobiłeś, Maćku, ale tak to odgadłeś. I co my tam dalej mamy? Żeby jakieś nie robić niespodzianek. O, znaczy właśnie, żeby zrobić niespodziankę. Wow. Chyba na to czekałem najbardziej. O rety. Bo tak bardziej dla mnie... Mniej troszeczkę się liczyły klocki. Głównie, że list i taki właśnie fajne naklejeczki od mojego ulubionego youtubera. Wysypię sobie. O, jakie naklejki. Ile tutaj mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To sobie zachowam. Na pewno kilka gdzieś przykleję. Bardzo Ci dziękuję, Maćku. I tu jeszcze mamy list. Ja nie mogę. No słuchajcie, pakowanie pierwsza klasa. Maćku w takiej folijce. Poczekajcie, zrobię małe cięcie, żeby zobaczyć, czy mogę to przeczytać.
No więc chyba mogę to przeczytać na filmie. Przepraszam, jeśli się jakoś przejęzyczę albo coś, ale jestem naprawdę bardzo rozemocjonowany. <laughs> Witaj! Tutaj zablurowałem swoje imię. Witaj, Smithy of Films. Serdecznie gratuluję wygranej w konkursie. Mam nadzieję, że twój kanał Smithy of Films będzie się dalej rozwijał, bo tworzysz jeden z najsympatyczniejszych kanałów na polskim LegoTube. Przepraszam, trochę się wzruszyłem, ale dzięki, Maćku, naprawdę dużo to dla mnie znaczy, bo dużo pasji wkładam w ten kanał i <sighs> miło mi słyszeć, że taki duży kanał jak ty to docenia. W twojej pracy ujął mnie mały dramat, no i zmieściłeś się w limicie słów, dlatego w pełni zasłużyłeś na nagrodę. No tak, bo w tym konkursie trzeba było napisać w komentarzu rozwinięcie pewnej historii i ta historia nie mogła przekraczać stu słów. No i można powiedzieć, że trochę taki dramat był, bo chciałem, żeby moja praca się jakoś tak trochę wyróżniała i no, to zasłużyło właśnie nagrodę. <laughs> Fajnie. W paczce znajdziesz zarówno trochę książek, jak i mały zestaw klocków Lego, plus moje wlepki. No, cieszę się z nich bardzo. Aż tu, o.
Taka, jak to ty w jednym swoim materiale kiedyś powiedziałeś, zdrowa reklama? Przekaż proszę przynajmniej jedną naklejkę komuś, kto też interesuje się klockami i nie zna mojego kanału. Tak zrobię, Maćku, postaram się, ale no przynajmniej ze dwie muszę dla siebie zachować. Pozdrawiam, Maciek i Klocki. Wow, no super, autograf Mac- Maćka i pieczątka. Kurczę, bardzo fajne. Maciej z kanału Maciek i Klocki. Dziękuję ci, Macieju. Zachowam sobie ten list. I jeszcze raz dziękuję za, że nazwałeś mój kanał jednym z najsympatyczniejszych na polskim LegoTubie. No, no, wzruszony jestem po prostu, bo bardzo się staram na tym kanale i miło, że ktoś to docenia. W sumie to dużo osób to docenia, bo właśnie ostatnio trochę przyrost subskrypcji i ogólnie wyświetleń nam skoczył. Teraz jest już prawie siedemdziesiąt, jak to nagrywam, więc czuję, że to, co pisze Maciek, jest bardzo prawdziwe. Dobrze, lecimy dalej. Opanuję trochę moje wzruszenie i co my tu dalej mamy? Lego Ninjago, ponad pięćset naklejek wielokrotnego użytku. O, to fajnie, nie no. Tu to sobie ponaklejam w wielu, w wielu miejscach. Bardzo fajnie. Co tam dalej? Co dalej? I oho, ho, słuchajcie, taka jedna rzecz. Do wygrania w tym konkursie był spinner i ta gazetka Synowie Garmadona z Pixar. Ale jedna osoba, jak to Maciek powiedział, tytułem losowania dostanie jeszcze... O, czekajcie, bo to... Nie wiem, czy to wyjmę. O. Książkę Zbuduj swoją przygodę. Ha, cieszę się, że akurat tytułem losowania to do mnie trafiło. Mam ostatnio takie wielkie szczęście. No dzięki ci, Maćku. Bardzo fajnie. Tutaj taki mech z Lloydem. Ha, bardzo dużo fajnych, przydatnych elementów. Takie oto okna, krzesełka. No i sam Lloyd w bardzo, bardzo ciekawej zbroi. Cieszę się niezmiernie. Kurczę, takie ostatnio mam szczęście i czy to aby już wszystko? No tak, wszystko co dobre kiedyś się kończy i paczka od Maćka też już się skończyła. Jedyne co nam zostało to Trochę tej folii bąbelkowej. No, zobaczcie, pusty karton. Dziękuję Ci, Maćku, bardzo za tą paczkę. Jak już wcześniej mówiłem, dla mnie no, najważniejszy w sumie był ten list i takie twoje pozdrowienia. Te ciepłe słowa, naprawdę bardzo dziękuję. No, bo tu się zaraz rozkleję i będę płakał. <laughs> Żartuję, dobra. Przechodzimy dalej.
No i właśnie na stół wleciała taka oto paczka, a w zasadzie nagroda, którą dostałem na Instagramie, z konkursu na Instagramie organizowanym przez PromoBricks. Jeśli nie wiecie, kim jest PromoBricks, to już wam mówię. Pomyślcie sobie, że jest kurczę tyle sklepów, które sprzedają klocki, a wy się bardzo interesujecie klockami, chcielibyście kupić sobie jakieś takie fajne klocki, tak po dość takich fajnych cenach, żeby też nie, za, nie zabić swojego portfela, bo czasami, czasami to można się tak wykosztować na tych klockach. I szukacie różnych promocji, ale nie macie czasu, żeby przeglądać tyle gazetek naraz. I właśnie z pomocą przychodzi PromoBricks, Promoklocki. Słuchajcie, oni szukają różnych promocji, wszystko wstawiają, bardzo aktualne te promocje. Także polecam, bardzo fajne, bar- można wyhaczyć zestawy po bardzo fajnych, tanich cenach. Oprócz tego, że mają Instagrama, mają też stronę PromoBricks. Tutaj gdzieś się wyświetli pewnie nazwa. I a propos jeszcze Instagrama, to organizują oni właśnie często takie proste konkursy, losowanki, w których wystarczy napisać coś w komentarzu, oni będą losować osoby, no. Więc ja miałem akurat tyle szczęścia, że mnie wylosowali, więc zabieram się za otwieranie tej paczki. Chyba otworzę serię z paczkami widzów, bo muszę nabrać wprawy w otwieraniu różnych paczek. Okej, chyba wszystko jest dobrze. Oj, tam się już czuję, że ten zestaw się przewraca, więc otwieramy. Czy gdzieś tu jeszcze jest, jeszcze jest zaklejone? Chyba nie, trzeba tak ładnie... O, patrzcie, jak ładnie schodzi. Bum. Och, tak, to jeszcze zapakowali. Kurczę, no, pakowanie pierwsza klasa, bardzo dobrze. To na plus, zdecydowanie. I o, właśnie, ten papier to tam do tyłu jeszcze się przyda. I patrzcie, właśnie taki, o, tu. Jaka fajna wizytówka.
O, tu macie nawet ich stronę. Bardzo ładnie. Kurczę, szanuję za takie rzeczy, zachowam sobie. Jeszcze raz polecam, wpadnijcie tam do nich i właśnie, o! Coś tu jeszcze? Nie. Okej, odkładamy tam na bok. Dobrze, żeby ten materiał nie był jakiś taki super długi. O, taki zestaw, tak. Kurczę, pięknie zapakowane wszystko. No słuchajcie, dziękuję wam PromoBricks. Polecam, wpadajcie na stronę PromoBricks, na Instagram też. Widzicie, na ich stronie jest porównywarka cen, na Instagramie promocje. To dobra, chyba tyle. Bardzo fajny zestaw, bardzo mi się przyda. No słuchajcie, bardzo zadowolony jestem i przechodzimy dalej. No i ostatnią rzeczą, którą chciałem wam tutaj pokazać, jest ten oto Battle Pack ze Star Warsów. No widzicie, on już jest odpakowany, a miały być przecież paczki. No, bo ja już to odpakowałem, ponieważ dość dawno temu to dostałem, a chciałem bardzo to pokazać na filmie, bo chciałem po- podziękować osobie, która mi to wysłała. No więc słuchajcie, to też dostałem w konkursie. To był akurat pierwszy, on się jeszcze odbył przed tym od Promoklocki. No, on też był dosyć prosty, nie trzeba było się nic wysilać, to był bardziej giveaway na tysiąc y, obserwujących. I kto go organizował? Lego Sith Posting. No, możecie nie wiedzieć, bo może nie każdy korzysta z Instagrama, ale bardzo polecam zaobserwować ten profil. Bardzo fajne zdjęcia ze Star Warsów robi. Wkłada naprawdę dużo wysiłku w to, co robi. Takie, kurcze, efekty można zobaczyć na tych jego zdjęciach. Przepiękne, bardzo polecam. Tu się wszystko jego wyświetla, nawet jego zdjęcia. Możecie się zastanawiać, dlaczego to, kurcze, takie zdemage'owane to pudełko. No słuchajcie, leciało do mnie z Rosji. No to jest kawał drogi. Na szczęście mogę na dowód tutaj pokazać. Klocki są całe, złożone bardzo fajnie. Figurki się na pewno przydadzą. I teraz taka wiadomość właśnie do Ciebie, Lego Sith Posting. Max, if you're watching this, I want to say thank you. I really uh, looking forward to use it in my upcoming stop motions. Very cool. Thanks. Thanks a lot. I tak doszliśmy do końca tego filmu. Mam nadzieję, że podobało Wam się otwieranie paczek, bo mi jak najbardziej. Muszę przyznać, że był to jeden z filmów, który najprzyjemniej mi się robiło, bo tyle, kurczę, emocji, tyle fajnych nowych zestawów klocków. Bardzo fajnie się nagrywało. Jeszcze raz polecam Maciek i Klocki, jakby ktoś jeszcze nie subskrybował. Polecam też Promoklocki, Instagram, strona promoklocki kropka p l.
Porównywanie cen. Bardzo fajnie. Polecam też Lego Sith Posting, Instagram. Tutaj wszystko Wam się wyświetla, wszystkie najpotrzebniejsze informacje, jak dojść na kanał Maćka, jak dojść na stronę Promobricks, jak wejść na fanpage Lego Sith Posting. To chyba byłoby już tyle. Jeszcze raz chcę powiedzieć, dziękuję Ci, Maćku. Ten list, świetna motywacja. Za każdym razem jak będę siedział sobie i myślał, no trochę mi się nie chce, może dzisiaj tego nagrywać. Wyciągam list, czytam i tak, no normalnie lecę nagrywać. No taka motywacja. Promoklocki, bardzo dziękuję. Możecie się nazywać sponsorami pixelartów. Tak możecie sobie wpisać w swoim opisie na stronie. Dzięki Lego Sith Posting. Na pewno to się przyda do nadchodzących stop klatek. Można powiedzieć, że właśnie oni są sponsorami dzisiejszego odcinka. <laughs> Pierwsi sponsorzy na kanale. Taki żarcik. Dobra, nie będę już przedłużał. Żegnam się z wami, bo to już dość emocjonujący filmik. Cześć!